Z tego, co zdążyłem się zorientować, to większość was jest tutaj zgromadzona z uwagi na to, że jesteście miłośnikami Bożego Narodzenia. Tutaj naprzeciwko jest taka piękna szopka. Ludzie tak podchodzą, zaglądają, oglądają, jakie to piękne rękodzieło, jak ktoś się starał, żeby to zrobić. Ale ja chcę się odwołać dzisiaj do waszej inteligencji. Chcę się odwołać do tego, czy zadaliście sobie pytanie, po co 2000 lat temu Jezus Chrystus przyszedł na ziemię? Po co Jezus tutaj przyszedł? Po co On w ogóle się urodził? O co chodziło w Jego życiu? Co takiego wykonało się na krzyżu Golgoty? I jaki to ma związek z waszym życiem? Przed chwilą głosiła do was moja żona. Zadawała wam pytania. Co świętujecie? Co świętujecie? Czy jest to święto grzańca? Święto waty cukrowej? Święto, nie wiem, czegokolwiek, co tutaj jest? Co świętujecie? Co świętujecie? Przez 30 kilka lat mojego życia, nazywam się Michał Korgol, mam 43 lata. Przez 30 kilka lat też lubiłem takie happeningi. Lubiłem, fajnie, coś sobie dobrego zjem, jakieś regionalne wyroby. Na święta będzie choinka, będą prezenty. Ale w którymś momencie swojego życia usłyszałem pełną Ewangelię. Jestem z wykształcenia prawnikiem. Byłem współwłaścicielem 200-osobowej kancelarii prawniczej w Warszawie. Byłem człowiekiem sukcesu. Kręciły mnie takie rzeczy. Ale kiedy wracałem do domu, wiedziałem, że tak naprawdę jestem samotny. Chociaż miałem żonę, dwójkę dzieci, dużo pieniędzy. I większość z was wie, o czym mówię. Wiecie, o czym mówię, bo generalnie ta samotność, pustka i brak celu dotyka was na co dzień. I przyjaciele, ja wtedy usłyszałem, że nie ma znaczenia, co osiągnąłem w swoim życiu. Że nie ma znaczenia, co kupiłem dotąd w swoim życiu. Gdzie się bawiłem, jak mnie oceniają inni. Że znaczenie ma tylko to, że 2000 lat temu Jezus przelał swoją krew za mnie. Na początku mi się to wydawało dziwne. XXI wiek, jestem intelektualistą, jestem prawnikiem, o jakiego Boga chodzi? Myślałem, że Bóg to jest dziadek z długą, siwą brodą, który w ogóle nie interesuje się moim życiem. I że on generalnie karze za jakikolwiek mój upadek. Po co był mi taki Bóg? Nikt go nie chciał. Nie miałem zgody na hipokryzję księży i innych takich osób, których w życiu poznałem. Nie miałem zgody, ale dowiedziałem się, że Bóg taki nie jest. I wiecie co?
10 lat temu postanowiłem to sprawdzić. Powiedziałem, że Jezus, jeśli Ty żyjesz, jeśli Ty nie jesteś moherowym beretem, jeśli Ty nie jesteś wyrzutem sumienia ludzi, którym w życiu nie wyszło, albo jakichś degeneratów, albo gangsterów, jeśli Ty jesteś żywy, jeśli Ty jesteś prawdziwy, jeśli Ty jesteś osobą, to ja chcę Cię poznać. Chcę Cię poznać, Jezusie, tak jak mówili mi ci ludzie, którzy znają Cię osobiście. Przyjaciele, od tego czasu zacząłem doświadczać ponadnaturalnych rzeczy. I ilekroć kierowałem swoje serce do Jezusa, wiedziałem, że Go potrzebuję. Mogłem sobie przyjść na taką imprezę, wypić sporo grzańców, kupić coś fajnego, zrobić jakiś dobry gest. Ale wiedziałem, że tak naprawdę potrzebuję Jezusa, że bez Niego jestem na prostej autostradzie, żeby trafić do piekła. Po ludzku miałem wszystko. Miałem dużo pieniędzy, nowe samochody, kilka razy w roku zagraniczne wakacje. Ludzie mnie szanowali, miałem pozycję. Ale tak naprawdę, kiedy kładłem się, wiedziałem, że w życiu musi być coś więcej. Że to nie chodzi o to, że teraz pójdę sobie na jarmark, czegoś sobie tam nakupię, jutro pojadę sobie do galerii, znowu sobie czegoś tam nakupię i tak będzie mi życie płynąć. A jak będę się gorzej czuł, to naleję sobie szklaneczkę whisky albo lampkę dobrego wina. I przyjaciele, kiedy skierowałem swoje serce do Niego, zacząłem wiedzieć, że tak naprawdę moja sprawiedliwość w Jego oczach nic nie znaczy. Któregoś dnia, 10 lat temu, zamknąłem się w łazience mojego pięknego domu. Usiadłem na sedesie i zacząłem płakać. I zacząłem wołać do Jezusa. Powiedziałem, ja wiem, że to Ty, Jezus, że to Ty jesteś Bogiem, że umarłeś za moje grzechy, że wziąłeś na siebie winę i karę za moje bezbożne życie, za to, że żyłem bez Ciebie. Wierzę, że zmartwychwstałeś. Powiedziałem do Niego, przyjdź i mnie uratuj. Uratuj mnie, Jezusie, bo nie chcę dłużej udawać. Nie chcę już chodzić w maskach. Nie chcę, nie chcę tego religijnego blichtru. Nie chcę tej hipokryzji, konsumpcjonizmu, materializmu. Nie chcę żyć bez Ciebie. Tego dnia w łazience mojego domu spotkałem się osobiście z Jezusem. To jest spotkanie w duchu. Nigdy wcześniej nie miałem w ręku Biblii. Wydawało mi się, że jest to książka dla słabych ludzi. Jak intelektualista może wziąć do ręki Biblię? Dlatego nie znałem go kompletnie, ani ze słyszenia, ani tak naprawdę nie znałem go wcześniej osobiście. Ale tego dnia on przyszedł do mnie.
Spadły ze mnie tony ciężarów. Narodziłem się na nowo i od 10 lat wiodę nowe życie, zwycięskie życie w każdej dziedzinie. Byłem przedsiębiorcą, jestem przedsiębiorcą, ale jestem jeszcze bardziej skuteczny. Nauczyłem się prawdziwie kochać. Niczego się nie boję. Jestem wolnym człowiekiem, szczęśliwym człowiekiem. Ludzie, to bardzo dobry czas, aby zadać sobie to pytanie, co ta szopka, która stoi tutaj, co ten cały blichtr ma wspólnego z Jezusem? A co Jezus ma wspólnego z waszym życiem? Jeśli jesteś zaskoczony tym pytaniem, jak to w ogóle, to Jezus może mieć coś wspólnego z moim życiem? To znaczy, że nie wiesz, po co On przyszedł. Nie wiesz, po co On przyszedł. Bóg przez lata obserwował upadły gatunek ludzki, gatunek, który się zbuntował, gatunek, który chciał żyć po swojemu, budował swoje wieże Babel, był niezależny od Boga, chciał żyć po swojemu i cały czas popełniał błąd. Ale Bóg w ten sposób pokochał świat, w ten sposób niewinny, że dał swojego Syna. Co to znaczy? Zszedł na ziemię w ciele, jako człowiek. Narodził się Jezus, normalny człowiek. Rozpoczął swoje życie, dorastał, szukał Boga, studiował Pisma, uczył się, pracował z Ojcem. Uwierzył, że to On jest Mesjaszem. Uwierzył, że to On ma umrzeć za grzechy ludzi i podjął taką decyzję. Chociaż ludzie mijali go tak, jak wy mijacie mnie teraz. I wydawało im się to nieistotne. On powiedział: dokonam swojego dzieła. Dokonam swojego dzieła. Wezmę na siebie winę i karę za to, że oni żyją bezbożnie. To jest zbawienie. Zbawienie dokonało się na krzyżu Golgoty. Za darmo. Dzisiaj słyszycie tak, jak będziesz miał piękną choinkę, dobrze przystrojony koszyczek na Wielkanoc i będziesz dobry, to pójdziesz do nieba. Ale słowo mówi, że zbawienie nie jest z uczynków i żaden człowiek nie jest w stanie być na tyle dobry, aby pójść do nieba. Zbawienie jest z łaski. To jest prezent Boga dla człowieka. Prezent Boga dla człowieka to jest dar, który każdy człowiek może przyjąć albo nie, za darmo. To jest promocja świąteczna. Promocja świąteczna. Nie czteropak taniej. Nie kiełbasa regionalna taniej. Zbawienie za darmo. Zbawienie za darmo. 2000 lat. Poszedł na krzyż. Przelał swoją krew, abyś ty nie musiał przelewać. To jest ta szopka. Reszta to ściema. To nie ma w sobie żadnej wartości. To ma wartość w duchu. To ma wartość taką, że On umarł, abyś ty nie musiał umierać. On zapłacił cenę, abyś ty nie musiał płacić. To jest promocja świąteczna. To jest promocja.
Każdy człowiek tu na ziemi musi podjąć decyzję, czy wybiera Jezusa jako Boga, czy nie. I nie ma znaczenia, kim ten człowiek jest. Jak Jezus 2000 lat temu służył tu na ziemi, przyszedł pewien religijny człowiek, taki, powiedzielibyśmy w Polsce, prałat, arcybiskup, przyszedł do niego w nocy, bo się wstydził swoich religijnych kompanów, że idzie do Jezusa i mówi: nauczycielu, o co chodzi? Bo czynisz wielkie rzeczy. A Jezus powiedział mu: Nikodemie, bo to był Nikodem, faryzeusz, członek Sanhedrynu, sądu izraelskiego. Nikodemie, dopóki nie narodzisz się na nowo, nigdy nie wejdziesz do mojego królestwa. A ten człowiek stanął i mówi: jak? Mam prawie 70 lat. Jak mogę wejść powtórnie do brzucha matki? A Jezus mówi: nie czaisz, bo myślisz po ludzku. Musisz się narodzić z mojego ducha. Musisz uwierzyć we mnie. Musisz uwierzyć, że jestem Mesjaszem. Musisz uwierzyć, że to ja zapłacę cenę i cię wyswobodzę. Wtedy narodzisz się z mojego ducha. Wtedy na pewno zostaniesz obywatelem nieba. Dzisiaj ludzi trzyma się w kontroli. Bądź taki czy taki, bądź dobry, a jak upadniesz, o, to może Bóg się ukaże, nie pójdziesz do nieba. Dzisiaj możesz być obywatelem nieba. Wystarczy, że powiesz tak. Nie do końca rozumiem intelektualnie, co oni tutaj mówią. Nie do końca to rozumiem, ale rozpoznaję życie, które płynie. Rozpoznaję to życie i tak, Jezus, wierzę, że to Ty przelałeś swoją krew za mnie, że wziąłeś na siebie winę i karę za moje bezbożne życie. Przepraszam Cię, że żyłem bez Ciebie. Wierzę, że zmartwychwstałeś. Wierzę. Bądź Panem mojego życia. To wystarczy. To wystarczy. Zbawienie jest z łaski. Z łaski. Reszta nie ma znaczenia. Możesz pięknie przystroić stół. Możesz mieć 3 talerze dla gości. I możesz się łamać opłatkiem z 1000 ludzi. Jeśli nie uwierzysz w swoim sercu, że Bóg wzbudził Chrystusa z martwych, jeśli nie uwierzysz w to, że przelał swoją krew za ciebie, jeśli nie ustanowisz Go swoim Panem, nic ci to nie da. Nic ci to nie da. Przyjaciele, nie jesteśmy tutaj dzisiaj przypadkowo. Jesteśmy tak jak co 2 tygodnie. Co 2 tygodnie głosimy Ewangelię. Uzdrawiamy chorych. Uwalniamy jeńców. On powiedział, ci, którzy uwierzą, większe rzeczy czynić będą niż ja, bo ja idę do Ojca. Na chorych ręce kłaść będą, a ci wyzdrowieją.
Kto z was, przyjaciele, jest chory? Kto z was jest chory? Wystawcie Boga na próbę. Położymy na was swoje ręce. W imieniu Jezusa nakażemy chorobie odejść i odejdziesz zdrowy. Od 2000 lat te prawa są takie same. Wystaw mnie na próbę. Wystaw Boga na próbę. Może to ściema. Może to kolejny happening. Może chodzi nam o coś innego. Sprawdź to. Jesteś mądrym człowiekiem. Sprawdź to. On ci powiedział 2000 lat temu. Umarłem za ciebie. A dzisiaj powtarza przez nasze usta. Powtarza przez nasze usta. Jak chcesz żyć? Zadaj sobie to pytanie. Co zrobisz dalej, kiedy już wyjdziesz z tego jarmarku? Kiedy już skończy się ta Wigilia? Te Boże Narodzenia, weźmiesz te prezenty, wypijesz ćwiartkę wódki, nie w Wigilię, żeby się ksiądz nie obraził, ale w pierwszy dzień już ci wolno, na pewno. To ludzka sprawiedliwość wszystko. To ludzkie zasady. W tym nie ma Boga, w tym nie ma krzty Boga, w tym nie ma grama Jezusa. On nie po to przyszedł. On nie po to przyszedł. Nie przyszedł dla szopki. Nie przyszedł dla jarmarku. Nie przyszedł dla festynu, dla kiełbasy, ani dla jaj na Wielkanoc. On przyszedł, aby cię zbawić. Zbawić od siebie samego, od tego, że żyłeś niezależnie od Niego. Tak było na początku, kiedy stworzył ziemię i stworzył pierwszego człowieka. Jego plan był taki, że człowiek będzie zarządzał na ziemi, będzie panował i będzie przechadzał się, będzie miał z nim relacje. Ale już pierwszy człowiek postanowił się zbuntować. Miał inną koncepcję i władzę, którą przekazał Bóg człowiekowi, człowiek oddał diabłu. I tylko człowiek mógł mu ją odebrać. Dlatego przyszedł Jezus. Dlatego Bóg wszedł na ziemię w ciele jako człowiek. Jako człowiek. Zapłacił cenę za ciebie i za mnie. Jako człowiek pokazał, jak żyć. Jako człowiek powiedział, że nie patrzcie na te szopki. Jezus, kiedy wszedł do świątyni w Izraelu i zobaczył, że zrobili takie stragany, handlowali tam wszystkim, ukręcił bata, powywracał stoliki i powiedział: zrobiliście jaskinię zbójców z domu Bożego. A dzisiaj, kiedy głosimy Ewangelię, ludzie mówią, dlaczego tu jesteście? Jesteśmy to dlatego, że dzisiaj On nas tu wysłał, abyśmy powiedzieli, żebyście się opamiętali. Opamiętali. On zapłacił cenę. Umarł za ciebie. Dlaczego? Bo chce, abyś miał życie wieczne w niebie. Bo chce, abyś niszczył dzieła diabła tutaj. To On, prawdziwy, żywy Bóg, Jeszua, Jeszua, Żyd, Jezus, który siedzi na tronie świata. To On, to On umarł i zmartwychwstał. To On jest Panem Panów i Królem Królów.
Cały system religijny będzie ci mówił, że Bóg jest daleki, że Bóg jest gdzieś tam, połóż sianko pod stołem, coś się wydarzy. Może, jak będziesz dobry, ale On nie po to przyszedł, nie po to umarł i nie po to zmartwychwstał.
Więc drżał lekko, kiedy go oglądał.
On jest bliski, co powiada Słowo.
Dobra, znaleźć co imprezę, co to mogło być?
Blisko ciebie jest Słowo, w ustach twoich i w sercu twoim.
A co jeszcze?
Bo jeśli uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził go z martwych, zbawiony będziesz.
Czekoladę i co jeszcze? Dobra, sprawdźmy. Zrzędus powoli rozwiązał kokardkę i rozwinął prezent.
Będziesz uratowany, uratowana, jeśli w to uwierzysz.
Na papierze równiutko złożony leżał
To prosta droga, to prosta recepta. Pamiętajcie, do pojednania z Bogiem nie potrzebujecie żadnego pośrednika, nie potrzebujecie księdza, nie potrzebujecie żadnego proboszcza, nie potrzebujecie innego człowieka.
Zrzędus go i obejrzał ze wszystkich stron. Sweter pasował tak, jak poprzednio, był cieplutki i wygodny, a poza tym, jak Zrzędus zauważył, nie miał wielkich dziur na łokciach.
Mnie też nie. Możesz to zrobić samemu.
Był
Stań i powiedz, ja wierzę, że to Ty, Jezus, umarłeś za mnie.
powiedział i o mało się nie zakrztusił.
Wierzę, że zmartwychwstałeś.
Nigdy jeszcze nie wymówił tego słowa.
Wierzę w to. Bądź Panem mojego życia. Bądź. Nie chcę tych szopek.
Zrzędus zmarszczył czoło.
Nie chcę, nie chcę udawać. Nie chcę się prężyć przed żoną, przed rodziną. Udawać, że jestem twardy, bo się boję. Bo prawda jest taka, że nie wiem, co będzie jutro. Czy Putin nie najedzie, tego się ludzie boją, a spychają. A ja ci mówię, możesz się nie bać.
Chętnie zastanowiłby się nad tym sweterkiem, ale przerwał mu okrzyk
Możesz się nie bać. Możesz się nie bać, bo pokój, który Jezus przyniósł na ziemię, jest inny niż ten pokój, który jest na tym świecie, że trzeba ćwiartkę walnąć, żeby pokój mieć w sercu.
Perła wyjęła z pudła robótek jeszcze jedną małą paczuszkę i wręczyła ją króliczce. No dobra, co króliczka mogła dostać?
To inny pokój. To inny pokój. On nie jest powiązany z grzańcem.
Co jeszcze mogła dostać marchewka?
2000 lat temu była podobna sytuacja. Jezus stoi i patrzy i mówi tak: lud ten daremnie czci mnie swoimi wargami. Mówią o Bożym Narodzeniu. Coś tam mówią. Ale serca ich daleko są ode mnie. Gdzie jest twoje serce? Zadaj sobie to pytanie, nie mnie. Kto jest w twoim sercu? Kto? Kim tam jest Jezus? Kim On jest? Jakaś postać historyczna? Jakiś tam, nie wiem, bohater jednej z książek? Czy to twój Bóg? Czy to twój osobisty Bóg? Czy to twój osobisty Zbawiciel? Tylko ty możesz odpowiedzieć na to pytanie. I nie odpowiadasz dla mnie, bo ja nie robię żadnej statystyki. Ja nie zapisuję tutaj żadnej listy. Ja chcę cię uratować, bo 10 lat temu ktoś głosił i uratował mnie. I ręczę ci tutaj swoim życiem, że od 10 lat doświadczam prawdziwego Boga, zmartwychwstałego Jezusa.
Jest mi bardzo dobrze i dzielę się z tym z tobą. Możesz też tak mieć. Możesz też tak mieć. Wystarczy, że uwierzysz. Że uwierzysz. Że powiesz, nie chcę już żyć niezależnie od Ciebie. Religia nie zaprowadzi cię do Boga. Religia wprowadzi cię w system rytuałów. Tak klękaj, tak stój, tak śpiewaj. To zrób, to będzie dobrze. Tak nie zrobisz, będzie źle. To zjedz, tu zjedz opłatek, tu proskwierkę, tam gdzieś coś tam. Co mam jeść?
Gdzie mieszka święty Mikołaj?
Zjedz żywe słowo. Nie jedz byle czego. Nie karm się byle czym.
Ale w jego bardzo rozległe Tak, to prawda.
Nie karm się. Nakarm się słowem życia. Nakarm się tym, że możesz być dzisiaj uratowany czy uratowana. Ojcze, ja modlę się o każdą z tych osób, która słyszy tych słów. Ojcze, ja ścieram zasłony z ludzkich umysłów. Ścieram zasłony. Ja proklamuję, że to jest czas opamiętania. Czas opamiętania. Opamiętania. Ojcze, ja zatrzymuję rozwój martwej religii, humanizmu i intelektualizmu w życiu ludzi.
Zrzędus jęknął ponownie.
Ja proklamuję teraz, że oni będą pokutowali z tego, będą się odwracali od życia niezależnego od Ciebie.
A? I tak 10 minut później Zrzędus pomachał na pożegnanie Perle i Ulicki i owcom,
Będą kierowali swoje serca na Ciebie, Jezus, na żywego, prawdziwego, zmartwychwstałego Boga, panującego, Boga, którego można doświadczyć, Boga, który jest bliski. I będą rodzić się na nowo. Ich życie będzie się zmieniało. Lęk się wycofa, choroba się wycofa.
który pasterka przygotowała na podróż.
Będą przeniesieni i zapisani w Księdze Życia.
A potem pomaszerowali po śniegu.
Będą doświadczać Królestwa Światłości.
Futrzanka nuciła wesoło, ale Zrzędus spoglądał spod krzaczastych brwi.
Amen.
Będzie musiał znaleźć jakiś sposób, żeby